Na pewno naj, najwięcej pytań, yy, najwięcej pytań i znaków zapytania jest co do stanu, co do stanu zdrowia przede wszystkim Buby i, i Bartka Rymaniaka. Tak naprawdę decyzję podejmiemy dzisiaj dopiero po treningu i dzisiaj zadecydujemy, czy, yy, czy Bartek i Buba znajdą się w meczowej osiemnastce na mecz z Górnikiem Łęczna. Pozostali wszyscy, wszyscy zdrowi za wyjątkiem Bartka Kapustki, który niestety przyjechał do nas ze zgrupowania reprezentacji Polski z gorączką. W tej chwili dochodzi do siebie w domu i, i myślę, że od poniedziałku zacznie normalne zajęcia z nami. Dąbek i Jaro wrócili zdrowi ze zgrupowania reprezentacji, także na nich możemy liczyć w kontekście meczu z Górnikiem Łęczna.
Dziękuję bardzo i proszę o pytania.
Panie trenerze, ja mam pytanie, no, remis w Poznaniu z, z Lechem to taki dobry prognostyk przed tym spotkaniem z Górnikiem Łęczna, który no, jak na Beniaminka spisuje się naprawdę no, wybornie, jeżeli patrzymy na to, że to jednak Beniaminek.
No to było tak dawno temu, że powiem szczerze, nie, już nie przywiązujemy wagi do meczu z Lechem. Tak naprawdę od, od zakończenia meczu z Lechem rozpoczęliśmy już przygotowania do meczu z Górnikiem. Tej, tej przerwy było mało, wyjechaliśmy na zgrupowanie, także wszyscy całą uwagę poświęcamy meczowi z Górnikiem Łęczna. Tu nie ma łatwych przeciwników, a nasze miejsce w tabeli świadczy o tym, że na każdy mecz musimy wychodzić bardzo skoncentrowani i, i tacy musimy wyjść na mecz z Górnikiem.
Trenerze, jeszcze chciałem zapytać, bo na pewno już ma pan gotowe warianty, jakby Buba i Rymaniak nie mogli zagrać. I generalnie jak ocenia pan szanse tak teraz, że oni jednak będą mogli zagrać? Jak to wygląda?
pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak bym to ocenił.
Aż, aż tak?
No niestety. Niestety tak.
A Bubie co jest? On ma mięśniowe jakieś problemy?
Z Bubą mamy problem związany z ryzykiem, które podjęliśmy przed meczem z Koroną Kielce, gdzie zagrał na własną odpowiedzialność i tak naprawdę do tej pory, do tej pory leczymy go dość doraźnie, a ja nie chciałbym, nie chciałbym ryzykować dalej zdrowia, zdrowia piłkarza, bo uważam, że będzie nam potrzebny zdrowy, a nie, a nie przez cztery dni leczony, dzień trenujący i, i pracujący na lekach przeciwbólowych, bo tym sposobem daleko nie zajdziemy, a tutaj jeżeli na szali jest zdrowie piłkarza, to, to, to nie warto tym zbytnio szafować.
Jeszcze chciałem zapytać tak właśnie a propos składu, bo w Poznaniu graliście tak troszkę, nie wystawił pan tak od razu dwóch napastników takich nominalnych. Można powiedzieć, że Marcin Budziński grał takiego jakby drugiego napastnika. Czy, czy ten wariant też jest na mecze u siebie, czy to było spowodowane po prostu tym, że graliście na wyjeździe?
Spowodowane było to również sposobem gry Lecha Poznań i koniecznością zagęszczenia, zagęszczenia środka pola.
Rzeczywiście jest to wariant przez nas stosowany i w meczu z Białymstokiem, i w meczu ze Śląskiem momentami, w meczu z Poznaniem, czyli tą środkową strefę chcemy, chcemy zablokować, opanować i, i w ten sposób chcemy grać na wyjazdach. Natomiast u siebie no, przekonamy się jutro, ale, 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 ale przygotowujemy coś, coś innego na mecz z Górnikiem Łęczna.
Po tym sparingu na zakończenie zgrupowania, gdzie wszyscy napastnicy strzelili do bramki, jest pan większym optymistą w sprawie ich skuteczności w dalszej części sezonu?
Ja w ogóle jestem optymistą, muszę panu powiedzieć, a co do tego strzelania napastników, no tak naprawdę od tego są napastnicy, żeby, żeby te bramki zdobywali, po to, po to cały zespół pracuje, żeby napastnicy mieli możliwość zdobywania tych bramek, ale, ale ja jestem zadowolony nie tylko z tego, że strzelili bramki, ale i z jakości pracy, jaką wykonaliśmy na tym zgrupowaniu, bo dla mnie postęp jakościowy, jeśli chodzi o przygotowanie motoryczne i, i, i siłowe tego zespołu jest, jest dobrym prognostykiem, bo tak naprawdę to jest baza, na której możemy budować swój optymizm.
Chciałem jeszcze zapytać, bo wiadomo, że Dawid Nowak jest taką jakby w ataku postacią numer jeden. Natomiast jak w tej chwili u pana się układa hierarchia niżej, za, za Dawidem, bo jest i Rakels, Kita i, i ten i Zjawiński. Zaczynał pan, zaczynał pan z Darkiem, potem Rakels chyba miał wyższe notowania. Czy, czy w ostatnich czasach coś się tu zmieniło?
Zawsze powtarzam, że dla mnie ranking zaczyna się od poniedziałku, kończy się w piątek i każdy ma szansę na treningu udowodnić, że, e, że chce w sobotę reprezentować barwy Cracovii i, i dać z siebie wszystko. I to jest dla mnie jedyny wyznacznik tego, kto wystąpi. Drugą sprawą jest, e, jest przeciwnik i to, z kim gramy i w jaki sposób chcemy tą walkę prowadzić, czyli tak jak pan powiedział, czy dwoma, czy trzema, czy jednym napastnikiem. Yy, Mamy czterech dobrych napastników, uważam, w tej chwili i cieszę się z tego również, że Dawid jest zdrowy, bo myślę, że Dawid zdrowy i dobrze przygotowany jest yy, chyba w trójce, czwórce najlepszych polskich napastników w tej chwili w polskiej lidze. I zdrowy, dobrze przygotowany może dać nam dużo radości.
Panie trenerze, Górnik Łęczna jak na razie o wiele lepiej grał u siebie niż na wyjeździe. Wygrał tylko jeden mecz w Chorzowie. Czy pan z tego y, wyciąga jakieś, jakieś większe wnioski dla was, czy, czy się pan raczej tym nie sugeruje?
Zupełnie się tym nie sugeruję. Ja y, zwracam uwagę przede wszystkim na to, że Górnik mimo tych niekorzystnych wyników na wyjeździe czy dobrych u siebie, to jest zespół, który zawsze gra tak samo. To jest zespół bardzo zdyscyplinowany, zespół, który się nie otwiera, nie idzie nigdy na wymianę ciosów, zespół bardzo dobrze broniący. Wystarczyło prześledzić mecz z Pogonią Szczecin, kiedy mimo tego, że Górnik przegrywał jeden zero, ciągle konsekwentnie realizował swój pomysł na mecz i chyba ani na, ani na moment nie zrezygnował z, z tego, co chce grać, czyli dość głęboko cofnięty, agresywnie grający w środku pola, wyprowadzający szybsze, szybkie kontrataki. No i w tej chwili, w tej chwili na pewno kilka indywidualności wysuwa się na plan pierwszy w zespole Górnika, czyli, czyli Grzegorz Bonin czy Mraz, czy, czy Czernych, czy, czy Tomek Nowak to są piłkarze, którzy nadają ton temu zespołowi. Plus Hasani z przodu, bardzo niebezpieczny zawodnik.
Ale mimo wszystko, to co pan mówi, ale tracą i tracą wiele bramek, także mimo że się nie otwierają, to, to jest jednak minus tej drużyny.
Tak, tylko pamiętajmy, że te bramki stracili między innymi w meczu z Legią, kiedy grali praktycznie w dziesiątkę całą drugą połowę, więc tutaj, tutaj nie może być to dla nas jakimś sygnałem do uspokojenia. Wiemy, czym ten zespół dysponuje. Mam nadzieję, że wiemy, czym mu się przeciwstawić i, i mamy, mamy tego przeciwnika dobrze rozpracowanego.
W meczu w Poznaniu takim liderem drużyny był Marcin Budziński. Czy pan liczy na to, że on takim liderem będzie nie tylko w najbliższym meczu, ale w ogóle już w całej rundzie w sezonie?
Puh, czy liczę? Na pewno jest to piłkarz, który jest, który jest obdarzony ponadprzeciętnymi możliwościami piłkarskimi, bardzo dobrymi parametrami fizjologicznymi i, i motorycznymi. Silny, e, szybki, dobrze grający jeden na jeden, nie bojący się tych pojedynków, co jest bardzo ważne w kontekście tego, na jakiej pozycji Marcin występuje. Ja myślę, że brakuje mu ustabilizowania formy, ale cieszy mnie to, że Marcin, myślę, że w pięciu na siedem spotkań był wiodącą postacią naszego zespołu. Martwi troszkę to, że jeżeli Budzik jest w słabszej dyspozycji, ta nasza gra ofensywna wygląda zdecydowanie gorzej. Mam nadzieję, że i, i chociaż jutro nie chciałbym, żeby taka sytuacja miała miejsce, że nawet mimo słabszej dyspozycji Budzika pozostali będą w stanie utrzymać jakość gry ofensywnej, bo, bo Marcin jest ważnym piłkarzem, ale, ale również te akcenty muszą rozkładać się na, na pozostałą dziesiątkę. A czy będzie liderem? Mam nadzieję, że będzie.